Byłem jedną z najbogatszych osób w całych ówczesnych Niemczech. Posiadałem bowiem na Górnym Śląsku liczne zakłady przemysłowe, w tym kopalnie i huty. Ale z powodzeniem inwestowałem też w wielu innych regionach Europy, a moje zjawiskowe rezydencje można było podziwiać na przykład w Berlinie i Paryżu. W tym całym zestawieniu akurat kopalnia Guido wydawała się być nietrafioną inwestycją. Mimo to, że nieopodal prężnie działała państwowa kopalnia Królowa Luiza, nadane mi pole górnicze nie spełniało moich biznesowych oczekiwań.
Kopalnia Guido wchodzi w skład Muzeum Górnictwa Węglowego w Zabrzu. Została założona przez hrabiego Guido Henckel von Donnersmarck, który otrzymał nadanie górnicze drugiego października tysiąc osiemset pięćdziesiątego piątego roku. Budując nową kopalnię, miał nadzieję na pozyskanie węgla o właściwościach koksowych.
My szczycimy się tym, że jesteśmy gwiazdą Szlaku Zabytków Techniki Województwa Śląskiego, ale jesteśmy też najgłębiej położoną trasą turystyczną w kopalni węgla kamiennego w całej Europie. Zjedziemy sobie trzysta dwadzieścia metrów pod ziemię i zobaczymy wyrobiska, które tam wtedy powstały, w których pracowali górnicy.
Lokalizację przyszłej kopalni należy ustalić, gdzie i na jakiej głębokości występują pokłady węgla. Ważne są również ich grubość, stopień zanieczyszczenia oraz zagrożenia, z którymi należy się liczyć przy eksploatacji. Podstawą dla tych ustaleń jest budowa geologiczna złoża, potwierdzona dzięki wierceniom geologicznym lub wyrobiskom górniczym. Się go tak głęboko, jak zalega węgiel, mijając po drodze kilka pokładów węglowych. Na najniższym planowanym poziomie kopalni górnicy budują pompownię głównego odwadniania, która chroni całą kopalnię przed zatopieniem.
Po zakończeniu głębienia szybów buduje się nad nimi wieże szybowe, a obok nich stawia budynki maszyn wyciągowych.
Jak będziecie mieć jakiekolwiek pytania, to oczywiście pytajcie, a ja Was zapraszam teraz na nadszybie. Pójdziemy sobie. Ja poszłam. Cześć. Drodzy Państwo, w kopalni wygląda to w ten sposób, że ostatni będą pierwszymi, pierwsi będą ostatnimi. W Biblii. Także proszę się nie zdziwić, że my, którzy wsiadaliśmy ostatni, wyszliśmy pierwsi. Chociaż jest odstępstwo tych reguł, jeżeli tylko kolega obsługujący te szole stwierdzi, że dzisiaj będziemy wysiadać inaczej, to będziemy wysiadali inaczej. Jak się jechało? Szybko, wolno? Szybko. Szybko. trzysta dwadzieścia metrów zjechaliśmy w osiemdziesiąt sekund, natomiast z perspektywy górnictwa to jest prędkość turystyczna. Górnicy zjeżdżają dwa, a nawet trzy razy szybciej niż my zjechaliśmy tutaj. Teraz szybko. Co? Lepiej? Dobrze, drodzy Państwo, o prędkości już powiedzieliśmy sobie, tak? tysiąc trzysta metrów pod ziemią. A jak spojrzymy na górnictwo globalnie, to najgłębsze kopalnie na świecie mają ponad cztery tysiące metrów głębokości. To są cztery kilometry. Także to jest głęboko. My jesteśmy optymalnie, nie za głęboko i nie za płytko.
Nic się nie stało.
Oni się dostało, tak?
Plan kopalni.
Na tym węgiel mieliście. Widoczek wagoników. No. W kopalni doświadczalnej testowano to urządzenie, to był zbiornik retencyjny na węgiel, czyli miejsce, gdzie węgiel mógł poczekać na wywiezienie na powierzchnię. Wcześniej w ogóle takiego miejsca na dole nie przewidziano. Górnicy wydobywali węgiel, ładowali go do wagoników i tymi wagonikami wywozili na powierzchnię. Kiedy wagoniki się skończyły, nie było już gdzie węgla załadować, górnicy mogli sobie zrobić przerwę. Mogli się położyć pod ociosem, zjeść kanapkę, pogadać, mogli e, się drzemnąć i nikomu na dole to nie przeszkadzało.
I tutaj jest wizualizacja, można zobaczyć. Teraz przejdziemy ciasnym przejściem, także uważamy. Idź, Gabrysiu, teraz sama, idź za tatą, idź, a ja za tobą, dobrze? I zobaczcie, to idzie do przodu, natomiast z tyłu za obudową następuje kontrolowany zawał wyrobiska. Zaczynamy od końca, żeby po sobie posprzątać. My zobaczymy to na żywo w postaci maszyn. Zobaczcie te maszyny. Ten zaostrzony, nazywany żelozkiem, przykładało się do skały i... Ła, nie trafiłam. Tym drugim uderzamy w to, żeby odłupać skałę, czyli pyk, jedno i drugie, jedno o drugie uderzamy i to pozwala wydobywać węgiel. Dobrze, drodzy Państwo, jeżeli chodzi o te kanarki, to te kanarki często niestety traciły życie, albo przynajmniej omdlewały. Trzeba było słuchać, trzeba było usłyszeć kanarka, bo jeżeli się go nie słuchało, to można było przegapić moment. Dlatego górnicy nie mogli gwizdać. Gwizdanie, czyli wydawanie dźwięków, było zakłócaniem pracy kanarka, więc jak my sobie gwizdaliśmy, a kanarek przestał, kanarek zemdlał, to mogło się okazać, że za chwilę będzie źle i my też zemdlejemy. Była taka specjalna klatka malutka, do której wkładało się kanarka i teraz wyobraźcie sobie, że moja lampka jest tym kanarkiem w klatce i tą klatką robimy mu taką karuzelę. Robimy karuzelę, żeby powietrze szybciej się ruszało. Taka hiperwentylacja pozwalała dostać się do płuca e, powietrzu i jak kanarek zaskoczył, to mógł znowu zacząć oddychać. Pracowały tu jeszcze inne zwierzęta. A kto wie jakie? Ma ktoś pomysł, jakie jeszcze zwierzęta mogły tu pracować?
Koń. Koń.
Koń. Konie służyły jako siła pociągowa. Tu widzicie mnóstwo torów, one ciągnęły te wagoniki po torach. Dzisiaj też są już zakazane. Też nie wolno im tu na dole pracować. Mamy maszyny, mamy urządzenia, które to wszystko y, y, zastąpiły, ale to jest kwestia ewolucji kopalni.
Kopalnia jest rozległa na dole, ma wiele, wiele kilometrów i czasami ten węgiel jedzie od ściany do szybu, którym wyjeżdża na powierzchnię, no, przez właśnie kilka kilometrów. Węgiel ładowany jest przy ścianie i potem przenośnika na przenośnik przesypywany jest i transportowany do szybu, żeby go wywieźć na powierzchnię. Drugi rodzaj przenośnika jest mniej powszechny, rzadziej występuje w kopalni. W ścianie węgiel może być nawet w takich dużych kawałach. Jak spadnie na taki przenośnik, to go nie zniszczy. Jakby spadł od razu na taśmę, no to już jest większe prawdopodobieństwo uszkodzenia. I jedzie dalej. Także tak mamy, tak wygląda przenośnik właśnie zgrzebowy. On jest najczęściej w ścianie i będziemy go mogli jeszcze parę razy dzisiaj y, zobaczyć. Nie wiecie, o co chodzi, nie? Nie wiem, czy to dobry wybór.
Ale poczekaj, no państwa.
Ja jestem To jest kolejka podwieszana, ona wisi.
Kombajn chodnikowy, który służy do drążenia Tuneli. Widzieliśmy go na filmie? Widzieliśmy wcześniej, prawda? Kto się rozglądał tam, gdzie czekaliście na wycieczkę, tam też taki model stał. To jest kombajn chodnikowy dość malutki, nazywa się A M pięćdziesiąt, ale wszyscy mówią na niego Alpina, dlatego że on nazywał się tak, dlatego że na początku służył do drążenia tuneli w Alpach.
I na stole są łapy, które zagarniają skałę pod spód na przenośnik, który tam tak turkotał, i on zabiera skałę na zewnątrz wyrobiska. Kiedy drążymy tunel, musimy pamiętać o zabezpieczeniach, ponieważ jak będziemy szli do przodu za daleko, to mogą skały zacząć spadać nam na głowę. Także musimy pamiętać o zabezpieczeniach. Coś wyzmyje?
Jeżeli chodzi o maszyny, to mamy tu kombajn, ale ten kombajn wygląda zupełnie inaczej. Służy do czego innego. On ma dwie łapy z dwoma organami, które są ruchome góra-dół.
Żeby ruszyć obudowę, trzeba ją obniżyć, wysunąć i rozprężyć.
No. Ten ruch do tyłu jest niemożliwy na dole, bo zwykle nam się zawali. Poproszę lampkę, dziękuję za podtrzymanie. Przejdziemy sobie teraz przez tą ścianę, ale ja mam pytanie. Czy to na pewno jest ściana? Kiwacie głową, że nie. Dobrze kiwacie, dlatego że tutaj czegoś brakuje. Brakuje węgla, tu nie mamy węgla, i brakuje długości. Żeby dzisiaj opłacało się ścianę uruchomić, powinna być długa przynajmniej na sto pięćdziesiąt metrów. Także długość jest ważniejsza od wysokości, a gdybyśmy mieli niski pokład węgla, to pracowalibyśmy w trochę cieśniejszych warunkach i też byłoby mało wygodnie. Tu mamy szczęście, jest dość wygodnie, więc przejdziemy sobie przez tą ścianę na drugą stronę. Dobra, teraz
Idź, idź.
Jak chodnik się robi taki wyboisty, to już jest najczęściej chodnik w węglu. trzysta do trzystu pięćdziesięciu milionów lat temu porastały naszą planetę, potem obumierając lądowały. Ale tego już nie doczekamy, bo węgiel i diament z tego samego praktycznie pierwiastka się składa. Tak? Tak, to jest wszystko węgiel. Różne formy, można powiedzieć, węgla. Tego nie... Wszystko zależy od tego, jaka skała nas otacza. Kolejka jedzie, ale ona nas nie przejedzie. Ona się zatrzyma na stacji, a my możemy sobie iść. Chociaż zimą, latem, zwłaszcza latem, jak turyści przychodzą w krótkich spodenkach, w klapeczkach, to potem się trzęsą z zimna przez całą wycieczkę, bo jest po prostu chłodno. Jest kilkanaście stopni, ale zdecydowanie mniej niż tu.
Ja zadzwoniã.
To taka rozmowa dyspozytora. To jest najważniejsze, ale on czuwa nad powietrzem. Była mowa o wentylacji. My już trochę sobie mówiliśmy o tych tamach wentylacyjnych, ale w ogóle skąd się na dole bierze powietrze? To było na filmie na początku, ale to już było dawno, więc ja przypomnę. Każda kopalnia ma przynajmniej dwa szyby. Jeden, który wpuszcza powietrze na dół, nazywany wdechowym, a drugim powietrze jest zasysane przez wentylatory na powierzchnię. My zjechaliśmy, jak wam się wydaje, wdechowym czy wydechowym?
Ślepe wyrobiska, takie jak to, w które wchodzimy, albo jak przodek, w którym byliśmy, gdzie był kombajn, mogą być przewietrzane naturalnie tylko na ograniczoną głębokość, bo powietrze wchodzi i zawraca po kilkunastu metrach. Więc musimy mieć właśnie lutnie, tak nazywamy te rury z wentylatorami, do przewietrzania. I zobaczcie, od razu pojawiła się obudowa, zabezpieczenie. Wcześniej go nie było, bo nie było węgla. Tu mamy węgiel, który jest kruchy i musimy się zabezpieczyć. Ile czasu trwała szychta, czy trwa szychta? Dzisiaj górnicy dzień pracy mają tak około siedem i pół godziny, ale to jest czas od przejścia przez bramę kopalni do wyjścia przez bramę kopalni. Także nie cały ten czas spędzamy na dole. Trzeba się przebrać, trzeba zjechać, trzeba dojść do miejsca pracy, czasami daleko, albo dojechać do niego, no i potem trzeba jeszcze wrócić się wykąpać. Kiedyś, jak zaczynało się tu górnictwo, to szychta trwała dwanaście godzin, także górnicy pracowali po dwanaście godzin.
Teraz jest odwrotnie, nie? Teraz płacą za to, ile są.
No to czy pracą, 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 za, za, pracą za czas też, tak jest. Jeżeli chodzi o te zagrożenia, to co Wam się kojarzy, zagrożenia jakie mamy na dole? Jesteśmy już na końcu, tu mamy tamę izolacyjną, dalej nie pójdziemy. Tam kiedyś prowadził chodnik do innej kopalni. To są chodniki już kopalni Makoszowy, czynnej kopalni, niedoświadczonej. Zobaczcie.
Boże, to jest mało.
Patrzcie, jaka nasza jest malutka.
To, to tak, ale nasza to nawet ta jest mała.
Więcej poziomów wydobywczych. Globalnie staramy się odejść od tych kopalnych paliw, szukamy alternatyw. Stąd też właśnie te kopalnie są już zamykane. A prawda jest taka, że w tej chwili taniej jest sprowadzić węgiel z Chin, z Australii, niż wydobywać go tutaj u nas. Pani już zauważyła, że jesteśmy w miejscu, gdzie hełmy można pozdejmować. Ale ja chciałabym wam, zanim was zostawię, bo tutaj możecie zostać, ale nie musicie, żeby nie było. Zaraz sobie wszystko wyjaśnimy.
Pan się pytał jeszcze, bo gdzie pan uciekł? Tu, tu. E, co tutaj było wcześniej? Tu warto wiedzieć, że tu jesteśmy w miejscu, gdzie pracowały też pompy.
Kończąc tą bardzo ciekawą podróż po podziemiach kopalni, ubogaceni w wiedzę na temat pracy górnika, maszyn tu się znajdujących, wracamy do swoich bliskich, by opowiedzieć o tym wydarzeniu turystycznym, z nadzieją, że jeszcze tu kiedyś wrócimy. A pani przewodnik dziękujemy za przekazanie nam wiedzy i sympatię dla naszej grupy. Po pokonaniu trasy chętnie zatrzymujemy się w pubie, położonym na głębokości trzystu dwudziestu metrów, aby się nieco posilić i odpocząć.